Hello, siemanko, z tej strony Slavominator. Hej, słuchajcie, bo przyjechałem hulajnogą elektryczną na plac zabaw w Gorzeniu Dolnym. Widzicie? To jest ten plac zabaw w Gorzeniu Dolnym. Widzicie? Tak wygląda. Czekajcie, tylko, tylko sobie ustawię hulajnogę. Tu może gdzieś. Czekajcie. Czekajcie już. Czekajcie. Tylko tu dam. Dobra, jeszcze wyłączę hulajnogę. To idziemy, chodźcie. Dobra, odłożyłem plecak i kask. Słuchajcie. Słuchajcie, bo, bo, poczekajcie, bo w tym plecaku mam rzeczy swoje. Na drogę sobie wziąłem. A tutaj mam kask. Ustawiłem sobie na hulajnodze wszystko. Jak, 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 jak coś będę, jak coś będę chciał z plecaka, to pójdę tutaj. To teraz idziemy na plac zabaw. Dobra, kask jest odłożony i plecak, to chodźcie. Tutaj jest brama wejściowa na plac zabaw. Dom na dzwonku. To jest dzwonek, widzicie? Słuchajcie, bo ten, ten budynek z tą białą ścianą i z czerwonym dach, dachem, to, to było kiedyś przedszkole. I, i było też, i była szkoła podstawowa. I słuchajcie, bo w tym budynku, który ma białą ścianę i czerwony dach, tu, tu było kiedyś, tu było kiedyś przedszkole i była też szkoła podstawowa, podstawowa była też. I słuchajcie, bo w tym budynku była szkoła podstawowa i przedszkole było. W tym biał, białej ścianie i czerwonym dachu tu, to było, to było, to, to było przedszkole kiedyś i, i była szkoła podstawowa. Idziemy. I słuchajcie, wszystko wam pokażę po kolei. Bo zamykamy, to chodźcie. Słuchajcie, bo to jest Gorzeń Dolny. Idziemy do, do tego placu zabaw w Gorzeniu Dolnym. Widzicie, tutaj macie ławki, żeby sobie usiąść. I macie też kosze na śmieci, żeby sobie wyrzucić jakąś rzecz niepotrzebną. No chodźcie. Wszystko, wszystko wypróbujemy i wszystko wam pokażę.
Słuchajcie, bo, bo, bo Gorzeń Dolny leży w gminie Wadowic i a powiacie i poczekaj, już wam, już wam powiem wszystko, bo Gorzeń Dolny leży w gminie Wadowic i powiacie wadowickim leży i województwie małopolskim. Hej, słuchajcie, bo ja, bo ja mieszkam na, na obrzeżu Gorzenia Dolnego. Hej, słuchajcie, bo ja mieszkam niedaleko Gorzenia Dolnego, czyli na, na obrzeżu mieszkam. Mieszkam na ob-, obrzeżu Gorzenia Dolnego, czyli nie, niedaleko Gorzenia Dolnego mieszkam. Hej, słuchajcie, bo jest Gorzeń Dolny i Gorzeń Górny, bo Gorzeń Dolny i Gorzeń Górny graniczą ze sobą. Hej, słuchajcie, bo widzicie tamtą małą górkę i tam ten las i te domy, tam jest już Gorzeń Górny, a, to, a tutaj, a tutaj jest jeszcze Gorzeń Dolny. Niedaleko jesteśmy Gorzenia Górnego, bardzo blisko jesteśmy. A co tutaj pisze? Tutaj macie regulamin. To, to zaczynamy. I słuchajcie, bo jak będziecie chcieli iść na ten plac zabaw w Gorzeniu Dolnym, to wam wszystko pokazuję, co tutaj, jakie są tutaj, jakie są tu, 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 tutaj rzeczy. Hej, jak ktoś by, bo już, już poczekaj, teraz mówię, bo jak ktoś będzie chciał iść do Gorzenia Dolnego na ten plac zabaw, to wam pokazuję wszystko, jak tu jest na tym placu zabaw w Gorzeniu Dolnym. A tam jest już Gorzeń Górny, widzicie tam te domy? Tam jest już Gorzeń Górny. A tutaj jeszcze jest Gorzeń Dolny. I słuchajcie, bo w Polsce jest podobno Gorzeń też. Słuchajcie, bo Gorzeń Dolny i, i Gorzeń Górny to są dwie, dwie wioski, które leżą w gminie Wadowic i powiacie wadowickim. A Gorzeń... Nie, poczekajcie, już wam powiem. Jeszcze coś zapomniałem powiedzieć. Bo Gorzeń Dolny i Gorzeń Górny leżą w, w powiacie wadowickim i gminie Wadowic i województwie małopolskim. A ten, ten, a Gorzeń nie wiem, gdzie się znajduje. Jest taka wieś w Polsce, w jakimś województwie, ale na pewno nie w Małopolsce. W Małopos-, w Mało, w Małopolsce nie. W Mało, nie, bo taka wieś Gorzeń nie znajduje się w Mało, w Małopolsce, ale nie wiem, w jakim województwie się znajduje.
Ale nie w Małopolsce. Nie wiem jak, w jakim województwie, już nie pamiętam. I słuchajcie, bo w, bo w Polsce jest Gorzeń Dolny i Gorzeń Górny i Gorzeń. Ale Gorzeń nie graniczy z Gorzeniem Dolnym i Gorzeniem Górnym, ale Gorzeń Dolny i Gorzeń Górny graniczą ze sobą. To wypróbujemy to, co to jest. To są jakieś instrumenty chyba. Czekajcie. O, jak ładnie. To, to teraz tym wypróbujemy, tym drugim. A co to jest? A to jakie działa? A kto tam przyjechał? Hej, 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 słuchajcie, bo, bo, bo ktoś przyjechał chyba na plac zabaw, nie wiem kto to jest. Nie, nie znam tych osób. Na pewno nie znam tych osób. Ktoś przyjechał chyba na plac zabaw albo gdzieś indziej. Widzicie, tam jest, tam jest jakieś białe auto. Widzicie, tam jest białe auto. Ktoś wysiadł z auta, jak, jakieś... Nie wiem kto to jest. Ale wypróbujemy to, jak ładnie brzmi. Ten drugi jak działa? Tak samo. To chodźmy dalej. Słuchajcie, a bo, bo nie wiem ile bo osób było w tym aucie i nie wiem ile wysiadło, ale, ale nie poszli, nie poszli na plac zabaw, mamy szczęście. Ja, ja, jakby poszli ci ludzie, co wysiadli z białego auta tamtego, To, to, hej, słuchajcie, to jest jakaś jed, to, to jest jakaś jedna osoba. Hej, słuchajcie, bo w tym aucie jechała je-, jedna osoba tylko chyba. Tam idzie jakaś osoba. O, to dobrze, że nie. Hej, jakaś druga idzie, widzicie? Tam w lewo poszli. To jest ich auto. To dobrze, że nie poszli na, na plac zabaw. Mam szczęście. Bo jakby poszli, jakby poszli, to, to by nie pokazał wam wszystkiego. I czemu? Bo, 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 bo ten, bo, dobra, dobra, już nieważne, dobra. Już wam wytłumaczę dlaczego. Słuchajcie, ale, ale mamy szczęście, że nikt nie, po, nie poszedł na plac zabaw. Żadnych z tych, tego białego auta nikt nie poszedł. Słuchajcie, bo, bo to ja, ja, jacyś rodzice i, i ich dzieci. Jakaś rodzina przyjechała do swojego domu. Pewnie mają tam gdzieś dom. To dobrze, że, że, że nie skręcili na plac zabaw. Mam szczęście. Słuchajcie, bo, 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 bo jakby przyszli na plac zabaw, to by mi zajęli niektóre rzeczy. Może nie wszystkie, ale jakieś zajęli. Może, może większość nie, ale jakieś tam zajęli. Albo dwa, albo jeden, albo trzy, nie wiem. Tam jest ich auto, tamte białe, widzicie? Tam jest. To idziemy dalej. A do czego to służy? I jeszcze pokażę wam to, napisy. Tylko wam pokażę, że tutaj piszę. Słuchajcie, wie, wiecie, która jest godzina? dziewiętnasta dwanaście jest godzina.
Czy to wam pokazałem to? To też pokazałem i to. To teraz idziemy tu. Hej, słuchajcie, bo w tym, w tym lustrze mnie widać, widzicie? Hej, słuchajcie, bo, bo musiała, ja już wiem, do czego to służy, bo musiała być tu ta osoba by stać i, i widziałby siebie w tym lustrze, a w tej dziurce by widział tą osobę. Szkoda, że nie ma do tego osoby. Szkoda, że nie ma, ale to jest, ale to jest nieważne aż tak mocno. Słuchajcie, dopóki nikogo nie ma, to mogę wam wszystko pokazać. Tutaj też można stanąć i byś widział tą osobę, która tu stoi, ale nikogo nie ma na, na placu zabaw mojego znajomego, to, to nie zrobi tak. To nie, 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 nie. Musiałaby tutaj stać, tutaj by stać musiała, aby go, go widział przez te dziurki, a w tych, w tym lustrze by widziałby siebie. Tak, tak to wygląda. To chodźmy dalej. A do czego to służy? Hej, można sobie popatrzeć, co tam jest. O, widać jakieś widoki takie. Są tutaj. O, widzicie? Widać, można sobie zobaczyć. A to można pokręcić, widzicie? W lewą stronę teraz. Patrzcie, jak się kręci, widzicie? Teraz zobaczymy to, to teraz prawą. O, i jak fajnie. Stój, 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 stój. To teraz idziemy tu. O, a to do czego to służy? Hej, hej, jak się tak kręci, to się dookoła kręci, widzicie? Widzicie, jak się kręci? To koło. To jest oko, a to takie. Widzicie, widzicie to oko? To, to oko się kręci, jak, jak ruszam. Teraz w prawą stronę kręcę. Patrzcie, to się kręci. Czemu się nie kręci? O, jak się kręci w prawą stronę. A teraz lewą. Spróbujemy. O, jak się fajnie kręci. To idziemy dalej.
Hej, hej, stajcie, bo tutaj, bo tutaj można zobaczyć zwierzęta. Wiecie, cztery, osiem, dwanaście, szesnaście. Można zobaczyć zwierząt. Poczekać. To jest wiewiórka, widzicie? Pokażę wam wszystko po kolei, wam pokażę. Pokażę wam wszystko po kolei, ok? No. Hej, co, co tak moja kamera słabo widzi? Bo ja mam taką mam dziwną kamerę czasami, bo czasami nie widać napisów. Ale wam poczytam. Wierzba występuje około cztery, cztery, nie znaczy wierzba występuje około czterysta gatunków tego rodzaju, rośnie na wszystkich kontynentach z wyjątkiem Australii i Antarktydy. Od dawien dawna długie młode gałązki wierzby znajdują zastosowanie w wiklinarstwie. Istnieje wierzba energetyczna, powstała kilkanaście lat temu poprzez skrzyżowanie i selekcję kilku odmian wierzby. W wyniku tych prac powstała roślina cechująca się bardzo dużym przyrostem masy, wysoką wartością opałową oraz niewielkimi wymaganiami glebowymi. Wi- wilk. Klon. W naturze preferuje gleby świeże i wymiar klon. W naturze preferuje gleby świeże i w miarę żyzne. W uprawie bardzo dobrze toleruje wszystkie gleby z wyjątkiem skrajnie suchych lub podmokłych. Młode rośliny bardzo dobrze znoszą zacienie. Gatunek jest odporny na zanieczyszczenie powietrza, dlatego wraz z odmianami stanowi jeden z najczęściej wykorzystywanych nasadzeń w miastach. Można wykonywać z niego Meble, podłogi oraz instrumenty muzyczne. Stradivarius z drewna klonu zwyczajnego wykonywał dolne pokrywy swoich skrzypiec. O, widać teraz wszystko dobrze. Nie muszę wam czytać. Dobra. I słuchajcie, wreszcie widać. Dobra, już, już jest wszystko sprawdzone. Wszystkie to. A teraz tu zobaczycie ten napis. Wszystko, wszystko wam pokazuję właśnie.
Słuchajcie, bo znowu jakieś osoby przyjechały autem. A to jest kompas, widzicie? Można sobie poruszać tym kompasem. Kom, patrz, jak fajnie można ruszać. Teraz lewą stronę. O. A co to jest? A, A, A. Hej, można, można tak robić. To teraz na, na to drugie idziemy. A, A, A. Och. Mam, mam nadzieję, że, że nie idą na ten plac zabaw. A nie idą, bo idą w lewą stronę do jakiegoś domu swojego. Jacyś ludzie, których nie znam nawet. A co to jest? Hej, hej, słuchajcie, bo to jest woda. Można sobie ją pokręcić. Ciekawe, co się stanie. Jak tym pokręcę. Hej, słuchajcie. Patrz, jak fajnie. Jak się to kręciło. To teraz w lewo. O, dobra. Hej, słuchajcie, bo, bo tutaj macie stół i można sobie tutaj położyć jakieś rzeczy i ma, można sobie usiąść na tym. I tutaj też macie do siedzenia. Hej, nasz, to dobrze, że nie poszli na, na, na ten plac zabaw. To idziemy dalej. Wszystko wam pokazuję. Hej, słuchajcie, a tu macie mapę. Widzicie? To jest mapa Wadowic. Hej, słuchajcie, bo tutaj macie Andrychów, a tu Wadowice. To jest gmina Wadowic. Widzicie? Słuchajcie, bo tutaj macie mapę, widzicie? Tutaj macie... Tutaj macie na przykład Tomicę, albo Babica, albo Lgota.
Tutaj macie mapę na tym placu zabaw, widzicie? A tutaj moż, no, można sobie usiąść. Tutaj macie ławki do siedzenia. Tutaj macie, można sobie usiąść fajnie, widzicie? A tutaj można sobie zrobić grilla. Widzicie? Tutaj macie do grilla. A tutaj macie do, do, do kręcenia. Słuchajcie, bo można sobie tutaj usiąść i mo-, można, słuchajcie, już wam pokażę. Jak nikogo nie ma, jak jesteście sami, bez nikogo, to możecie tak robić, tą nogą tak podpychać, albo tak też. Widzicie? Tak można robić. I się to kręci. Widzicie, jak się kręci? Daję, o. A. A tutaj macie, żeby, żeby możecie, możecie sobie usiąść i się pohuśtać, widzicie? A tutaj też macie do, do huśtania. Tylko można, trzeba tutaj sadzić nogi i tutaj możecie sobie siąść. A tu macie, można, można, można sobie usiąść, a nawet poleż, poleżeć. Widzicie, jak fajnie jest. O. A to co? Co to jest? Słuchajcie, bo, bo tutaj macie, bo tutaj macie labirynt taki specjalny. Słuchajcie. Słuchajcie, trzeba, trzeba. Słuchajcie, macie daje labirynt. A, bo tutaj trzeba dać chyba. Słuchajcie, bo, bo tu macie labirynt. Można, można sobie pograć w tym labirynt. A, już wiem, na czym on polega. Dobrze dałem? No dobrze. Trzeba dać odpowiednie zwierzęta w to samo miejsce. A co tu to się stało? O, tu. Tu. I tu. A tu. No Jezus. O. No nie da się, ale da się tutaj dać coś. A tu? Co to jest? Można sobie pokręcić tym. W lewą stronę, a teraz prawą. Widzicie? A tutaj, a tutaj co to jest? Tutaj macie to, można się pobawić.
Słuchajcie, a tu macie piaskownicę. Słuchajcie, bo to jest, ta piaskownica jest dla dzieci, bo dzieci się mogą pobawić w niej. Słuchajcie, słuchajcie, bo można się pobawić w piaskownicy, można sobie zbudować jakąś budowlę w piasku, widzicie? Dzieci się mogą pobawić tutaj. Tutaj macie zabawki. Mówię do dzieci. Słuchajcie, bo, bo wszyscy, bo, bo dzieci tutaj mają, mają zabawki. Mogą się nimi po-, pobawić. Widzicie? Tutaj macie zabawki takie różne. Słuchajcie, pokażę wam, jak to wygląda, widzicie? Tutaj macie takie. Już wam chyba wszystko pokazałem, wszystkie atrakcje.